Scena trzecia, w której Alina i Balladyna zbierają w lesie maliny.
Ach, pełno malin, a jakie różowe, a na nich perły, rosy kryształowe, usta Kirkora takie koralowe, jak te maliny. Fiołeczki świeże, wzdychajcie próżno, bo ja nie mam czasu zrywać fiołków, bo siostrzyczka zbierze dzban pełny malin i powróci z lasu i weźmie męża, a ja z fiołkami zostanę panną. Choćbyście wy były złotymi różami, wolę maliny.
Jak mało malin, a jakie czerwone by krew, jak mało, w którą pójdę stronę, nie wiem, a niebo jakie zapalone, jak krew. Czemu ty, słońce, wschodzisz krwawo? Noc wolę ciemną niż taki poranek. Gdzie moja siostra? Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbanek, a ja wśród jagód chodzę obłąkana jakąś rozpaczą i łzy gubię w rosie.
Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, a gdzie ty?
I jaki śmiech w Aliny głosie musi mieć pełny dzbanek.
Cóż, siostrzyczko, czy masz pełny dzbanek?
Co? Nie.
Bladyno, cóż ty robiłaś?
Nic.
To źle, różyczko. Ja mam dzban pełny, mniej jedną maliną.
Weź tę malinę z mego dzbanka.
Miła, siostrzyczko moja, powiedz, gdzieżeś była? Wyszłyśmy razem, miałaś dosyć czasu. Wszak ja ci siostro nie ukradłam lasu. Dlaczegoż teraz z taką białą twarzą i przyciętymi ustami?
Wyłażą z twojego dzbanka maliny jak węże, aby mnie kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią. Siostra się zaprzęże jak wół do pługa, będzie tłoczyć olej z kolących siemion i brzydkich makówek.
A wstydź się, siostro, proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem. <laughs> Co znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeżeli wielkiej doznajesz rozpaczy, to powiedz. Ale ty kochasz Kirkora? Ty bardzo kochasz? Siostro, powiedz szczerze. Bo widzisz, rybko, są inni rycerze. Jak będę panią, to znajdę ci męża.
Ty będziesz panią? Ty? Ty?
Balladyna, co ten nóż znaczy?
Ten nóż to na węże w malinach.
Siostro, jesteś blada, sina. Kalinko moja, co tobie? Czemu ty blada? Ach, jak to okropnie. Przemów choć słówko. Usiądźmy tu obie i mówmy ze sobą otwarcie, roztropnie, jak dwie siostrzyczki.
Ja kocham Kirkora, ach nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora, że ma karetę złotą, złote szaty, a jednak miło mi, że chodzi w złocie, że miecz ma jasny, służebników krocie, bo to jak rycerz, co w bajce się rodzi z wielkiego króla i w lesie zachodzi jakąś zaklętą królewnę. Och, miła, co tobie?
Gdybym cię, siostro, zabiła.
Co też ty mówisz?
Daj mi te maliny.
A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała. Spróbuj, balladynko.
Prosić?
Inaczej żegnaj się z malinką.
Co?
Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż, mój kochanek, moje sny złote i mój ślubny wianek. I wszystko moje.
Oddaj mi ten dzbanek.
Siostro!
Oddaj mi.
Bo? I cóż będzie? Bo nie masz malin, więc suche żołędzie uzbierasz w dzbanek, czy wierzbowe liście? I tak ja prędzej biegam i przez miedzę ubiegnę ciebie.
Ty?
A oczywiście, że ciebie, siostr- ciebie w locie, siostrzyczko, wyprzedzę.
Ty? Ty?
O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję.
I ja się boję. Połóż się na ziemi, połóż.
O, konam!
Co moje ręce zrobiły, o!
Jezus Maryja!
Kto to? Zawołał ktoś? Czy to ja sama za siebie, samą modliłam się? Żmija, kobieta, siostra, nie siostra. Krwi plama, tu i tu. Któż zabija za malin dzbanek siostrę? Jeśli zborak to tak zapyta, powiem ja. Nie mogę skłamać i powiem ja? Jak to ja? Wczora mogłabym przysiąc, że nie. Ach, jam się wczoraj nie modliła. To źle, to źle. Dzisiaj już nie czas. Na niebie jest Bóg. Zapomnę, że jest. Będę żyła, jakby nie było Boga.